Cześć, cześć. Sylwek z tej strony. Lara Croft Poland. <laughs> Jak kolejny podcast.
<laughs> No.
<laughs>
Jestem administratorem grupy. <laughs>
Tak, jestem administratorem grupy, ale Daniel też jest administratorem, więc dobrze powiedział.
W sumie tak.
Tak, ze mną jest Daniel, cześć.
Cześć, cześć.
<laughs> Dziękuję, że zgodziłeś się na wzięcie udziału. <laughs>
<laughs> A to dla mnie przyjemność.
W tym customie.
Miło cię poznać.
<laughs> Tak. <laughs> Słuchajcie, dość śrubę mamy. Ale tak, no to taki urok tego customu. Gramy
Musimy sobie umilać te... Co ten...
<laughs> Black Diamond.
The Black Diamond. Tak.
Babcia Lary tutaj z nami. I już wiemy, co musimy zrobić. Musimy się cofnąć, zaliczyć cofkę i dostaniemy lipstick, tak? <laughs> Nie lipstick, tylko co tam?
Lockpick.
Lockpick.
On tylko zabrzmiał jak jakiś baran. Nie.
A kto tak zabrzmiał?
Nice doggy. Perhaps it'll move if I feed it?
No ten gościu. A z tym psem to później. Dobra.
Dobra, dawaj to.
No bo ten lockpick to będzie ten na pewno na ten, żeby otworzyć ten safe.
Mhm.
Jeśli dobrze pamiętam. Bo to zostawiliśmy.
Dobra, i mówisz, żeby iść w kierunku tam, gdzie jest taka wieża, te schody takie
No. Tam właśnie ta biblioteka była z tym sejfem.
okrągłe. I musimy znaleźć safe, mówisz, tak?
No ten safe widzieliśmy wtedy, tylko że ja myślałem, że go się otworzyło wtedy tą książeczką, ale w sumie to nie było w ogóle to.
O, tylko... Aha, to chyba tutaj.
<laughs>
Now I need to find this rocket and take a photograph of it.
Tak schodami do góry. Aha, i to tam ten frajer chodzi.
Once this is done, I should go back to see the general.
Aha, czyli zdjęcie zrobić rakiety i wrócić do generała z tym zdjęciem.
Dobra.
To nie wystarczy mu o tym wspomnieć, że jest rakieta.
Lockpick. Słuchaj, on potrzebuje dowodu.
Znaczy dowód też, ale takie generał, no, może się dowiedzieć o tym bez zdjęcia.
Dobra, czyli musimy pójść do tej rakiety, tak?
No, po prostu się wrócić tą samą drogę w drugą stronę.
Mhm.
Gdzie ty? Żołnierz.
Generale, generale, widziałam rakietę. Wyobraź sobie taką sytuację. Generale, generale, widziałam rakietę. No, bardzo niebezpieczna. Nie wierzę ci, zrób zdjęcie. <laughs>
<laughs> I wracaj cały ten.
Tak. <laughs> Musisz zrobić zdjęcie.
No to leć, zrób zdjęcie, leć, leć.
Może ci wierzę, ale musisz. Tak. Give me the proof.
Takie nie wierzę. Mm-mm. <laughs>
Dobra, to teraz
No i stąd zrobić zdjęcie, czy to nie zrobić zdjęcia stąd?
idziemy do wieży.
A, sama zrobiła, dobra.
I'd better get back to the general with the photo and blueprints.
Ładne zdjęcie, ale jak ona to zrobiła, że stąd takie ujęcie?
No słuchaj, trzeba chyba na nauki iść do babci Lary.
No. Pani fotograf, no.
Jak robić zdjęcia?
<laughs>
Jak robić zdjęcia na konkursy do Lara Croft Poland? <laughs>
A czekaj, ja tu mam przecież te, jak one się nazywają? Binoculars. Też nic nie widać.
Lornetka.
No. Aha, tym się przybliży.
I co, teraz do generała idziesz?
No będzie trzeba. Tylko gdzie ten generał w sumie? To jeszcze dalej trzeba chyba się wracać.
No właśnie też nie wiem. Generale, generale.
General.
Tylko żeby mnie znowu tutaj jakiś dziad nie zabił. O, już ten sobie chodzi. Aha, to jest strażnik, uważaj tam.
Gdzie?
Na otwartej przestrzeni chodzi już strażnik. Wyszedł.
A, bo ty, jak już zrobiłeś to zdjęcie, tak?
Dobra, czyli... Tak. No i co, znowu po tych schodkach, tak? Tych okrągłych. Bo gdzieś tam był ten generał.
No chyba tak. A, no tak jest, gość. Tamten sobie poszedł. Gdzie jest nasz człowiek?
Właśnie nie pamiętam, chyba tutaj. No. No i teraz szukaj. O matko, się przestraszyłem. Dobra, mamy go.
Tutaj na dół. Tutaj pusto. Tu znowu na górę. Chyba. Tutaj gościu chyba sobie chodzi. Jeśli dobrze pamiętam. A, jest. Dobra. Jest.
Wiesz co, tylko nie wiem, gdzie to się otworzyło.
Thank you, Marcia. You must find a way to alert the Allies to these plans. There may be a bunker with some radio equipment somewhere.
No ale podejrzewam chyba, że tam, gdzie ten pies.
You need to find out the code to use so the message is not intercepted.
Mhm. Ale ten gościu dziwnie wygląda. Tekstury chyba mu się zepsuły.
No, tak z początku, kurczę, jakby jakaś dama w niebieskiej sukni.
Ale wiesz co, to wygląda tak, jakby odwróciło się, lustrzane odbicie było ust i wąsa i te wąsy wyglądają, jakby było oddzielone, a nie jedne. <laughs> Tak samo usta. <laughs> Coś się zepsuło. Tam jedno drzwi było zamknięte tam na tym placu, więc trzeba będzie po prostu do nich podejść. I ta będzie
Aha, no dobra, są otwarte drzwi. Dobra, to jest jakiś magazyn.
z żarciem dla psa. <laughs>
Aha, klucz dostaliśmy. Dobra, to ten klucz to będzie tam, gdzie ten pies. Dobra, i tutaj pewnie jakieś żarcie dla psa trzeba znaleźć. Chyba że już psa nie ma.
O. Wyciszę telefon. Co oni tutaj farby?
Dobra, tutaj chyba jest żarcie dla psa.
Będzie chyba musiało być dziś.
Tak? Nie, to jakiś bandaż, czy co to jest?
Tutaj klucz.
Dog food, dog food. Dobra, mamy to.
<laughs>
Wygląda jak bandaż.
Nie wiadomo, z której strony to brać to. Z tych półek.
Z pierwszej.
A, to i klucz, i ten będzie w tym?
Nie, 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 nie. Jedzenie to tam będzie w takiej komórce.
A, okej.
Dobra, tutaj klucz pasuje.
No w sumie puszka, no tak.
No, niech będzie puszka.
No.
Tak z początku myślałem, że to bandaż.
<laughs> No. Tak jeszcze będziemy musieli się tu leczyć, bo kur... <laughs> Dobra, no to do tego psa teraz.
Łomatko! Znowu to taka dziwna perspektywa. Ale nie wiem, co tam zrobić.
A, i pies sobie usiadł. Dobra.
Destination. No ale kurczę, nie wiem, co mam tutaj zrobić. Nie mam podpowiedzi jakichś. Radio controller.
O kurwa.
Aha.
<laughs> Sorry. <laughs>
No.
Gościu mnie przestraszył.
No nie mam pomysłu, nie wiem, o co chodzi.
Ale co, nie wiesz co robić tutaj na tym placu, tak? Z tym dachem?
No wiesz co, coś takiego się pojawiło jak z fortepianem mieliśmy o takiej zasadzie.
A!
Destination Norwich, no,
A czekaj, to na dachu jestem.
ale nic nie ma interaktywnego.
No właśnie. A ty...
Nie, wiesz co tam...
Ja tam wszedłem, wpadłem, otworzyła się klapa, wiesz, i tam wpadłem.
A tu klucz można włożyć.
No tak, tak.
A, i to otwiera tą klapę wtedy, tak? O to chodzi. O to chodzi.
No, no.
No, ja tego nie zauważyłem na początku.
I need to locate a radio code book which may contain clues as to where the enemy intends to target with a rocket.
No. Baba mówi no.
Once I have this, I must find a radio room and advise my contact in England so we can destroy this rocket.
A, czekaj.
Mamy tą książeczkę. Musimy znaleźć właśnie radio. A, to tutaj jest radio. Musieli się skontaktować z Anglią.
Mamy książeczkę jakąś?
Tak.
Gdzie? Ja nie widzę jej.
A, okej. No i ją znaleźliśmy wtedy... Gdzie ona jest? O, gdzie ona jest? Mieliśmy tą książkę.
O matko, film mam, dobra.
No ale co zrobiłeś?
Zaraz ci powiem. Okej.
Jezu.
Wiesz co? Nie wiem, co się stało. Zrobiłem źle, ponieważ coś wybrałem i zrzuciłem bombę na jakieś miasto i koniec.
A, o to. <laughs>
Game over.
Znaczy, albo nie poinformowałeś tych ludzi, co trzeba i ten.
Tak.
No, i Anglia ten dostała potem.
Load game.
Ale radiokontroler.
Czyli wywołałem wojnę.
Co to jest radiokontroler? To zostaje co? A, bo to wybierasz wtedy, że... No i gdzie ta książeczka jest? To jak to stąd wyjść teraz?
Ale ja nie mam żadnej książeczki. A jest książka. Nie, Radio Code. Dobra.
No właśnie, a one...
The Order.
Czyli zanim tam wejdziemy, musimy to przeczytać, tak? Bo nie ma go w...
Chyba tak, tak. Dobra, już ci mówię. To jest B13.
A, jest! No. O 23 Evenstein Castle.
Evenstein.
No.
No, Target London, England. B13, 11, England.
Tak.
Dobra, to czyli tutaj.
A, właśnie, czyli trzeba tutaj... Ale jak zaznaczyć takie rzeczy? Teraz tutaj są te pokrętła.
Wiesz co, nie mam pojęcia.
A te pokrętła jakoś się używa?
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Ja tylko tak, ja wszedłem na jedno pokrętło i tam wcisnąłem tę myszkę, bo to jest taka myszka jest.
Znaczy tam coś stoi, tam jest taka kula i nie wiem, ją trzeba wziąć?
O, już... No, tak, ją trzeba wziąć, no dokładnie.
I ją postawić,
No ja postawię tam, gdzie jest London, tam, gdzie jest najbliżej Londyn.
znaczy Evenstein London, tak?
Tak, no 23 Evenstein, London. Dokładnie.
A to jest 23.
Czekaj, czy to jest... Czy to są... Czy to są może godziny? Co nie mam pojęcia.
No bo trzeba chyba właśnie, trzeba zaznaczyć godzinę oddzielnie, origin, a origin, czyli skąd dokąd.
Dobra, dobra, spróbuję, tak, nie wiem. Najwyżej. Znowu wysadzę.
A gdzie my jesteśmy teraz?
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobrze, dobrze, słuchaj, trzecie od dołu. Trzecie od dołu daj. Koniec! Koniec! Koniec customu, słuchaj.
No. Okej, a
Part 1.
use. No ale dlaczego tak to się używa? Jakoś dziwnie to ten...
Come in, come in. Is there anyone there?
This is P.O. Box 500, who am I speaking to? Over.
This is Agent Blue Pearl. I have important information
No.
Jednego sekretu nie znaleźliśmy.
regarding the Black Diamond mission.
Jednego, ja dwóch nie znalazłem.
Please go ahead.
Ja mam 4 na 6.
Over.
O.
I have uncovered a plan by the
A ty masz 5?
Mhm.
Gamma Republic to launch a deadly rocket at various locations throughout England.
O, to ciekawe. No i dobra, skończyliśmy.
The first is to launch from Evenstein Castle at 2300 hours tonight.
No. A z tego co czytałem, to miało być to w Polsce ten odbywać się.
It is set to target
Ale to jest pierwsza część, to może wiesz, druga będzie w Polsce.
You have authorization to disable this rocket by any means possible.
No i w sumie, słuchaj, mamy 15 minut.
Czyli teraz mamy do ten... Mówią, że my musimy zdezaktywować tą rakietę. Takie mamy... No.
Taki mamy order.
Order, no. No i co teraz ja mam zrobić?
Escape.
A, escape, no.
To co, to jest pierwsza część. Tych części jest chyba kilka, bo wiem, że Deseo z Frodo też grali, tylko jakoś inaczej to wszystko wyglądało.
Tak. No właśnie, no a to była chyba już po prostu druga część. Chociaż tutaj jest napisane part 1, a był taki napis 1B był właśnie na samym końcu gry teraz.
1B.
Więc możliwe, że to jest jakby ciąg dalszy pierwszej części, a druga jeszcze będzie.
No.
Ale drugiej chyba nie ma tutaj, nie widzę.
Nie wiem na jakiej zasadzie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Cieszysz się, że skończyłeś custom?
Znaczy, cieszę się, że skończyłem, ale też custom mi się podobał, choć tak jak mówiłeś, w trakcie gry były niektóre rzeczy takie trochę naciągane albo niezbyt fajnie skonstruowane. Mam nadzieję, że <laughs>
Chciałeś powiedzieć idiotyczne, tak? <laughs>
druga część będzie lepiej to zrobione.
Będzie tak lepiej wyglądać. No, spróbujemy.
Mhm.
Na pewno zobaczymy i będziemy ogrywać, będziemy wrzucać na YouTube.
No. <laughs>
No co? Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za obejrzenie.
I do zobaczenia do następnego razu. Cześć, cześć.
Pa, pa.